Naszym gościem jest rzecznik rządu, minister Piotr Müller. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry.
Jesteśmy po dwóch dniach kongresu Polska Wielki Projekt. I jak tak się posłuchało wypowiedzi poszczególnych panelistów, to z tej dyskusji wyłaniają się takie wnioski. Samorządy potrzebują pieniędzy na inwestycje infrastrukturalne i właściwie ich potrzeby są nieograniczone.
No, bo nieograniczone potrzeby to zawsze to jest takie w naturze ludzkiej, myślę, że każdy chciałby dążyć do rozwoju i to jest naturalne. Natomiast jeżeli chodzi akurat o aspekt infrastrukturalny, to ostatnie lata to jest rekord, jeżeli chodzi o, o inwestycje i w samorządach, i w ogóle patrząc ogólnopolsko. Zresztą teraz Polski Ład też odpowiada na to, bo przecież chociażby właśnie w kontekście regionu słupskiego sto pięćdziesiąt sześć milionów, które trafi właśnie do Słupska, powiatu słupskiego na różnego rodzaju inwestycje. Choć myślę, że dużo większym wyzwaniem jest tak naprawdę w perspektywie budowanie takiego zaplecza społecznego, edukacyjnego, które by przyciągało inwestorów, inwestorów prywatnych, bo to myślę jest takie wyzwanie, które jest szczególnie istotne.
Część samorządowców, rozmawiam z różnymi, ma obawy co do Polskiego Ładu, jeżeli chodzi o wpływy budżetowe, jeżeli chodzi o przyszły rok. Jeden z samorządowców powiedział mi, że bardzo ostrożnie przygotowuje przyszłoroczny budżet. Drugi z kolei powiedział mi, że raczej z jego wyliczeń wynika, że nie będzie źle. Samorządy nie stracą na Polskim Ładzie?
Ale nie stracą i przede wszystkim to wynika wprost już z ustaw przyjętych, więc to często jest tak w ogóle w komunikacji, a jako rzecznik rządu odpo- odpowiadam za komunikację, że no niestety często te komunikaty, mimo że one są rzeczywiste, mimo że mają przełożenia w ustawach, dużo, dużej, dużo więcej czasu potrzeba, aby dotarły do świadomości.
Mhm.
Więc może wytłumaczmy ten mechanizm. My wzięliśmy symulacje, które same samorządy przedstawiły w maju tego roku w wieloletnich ramach finansowych, ile będą miały przychodów z P I T u i C I T u na poszczególne następne lata. I na podstawie tego algorytmu przy-, przyjęliśmy taki mechanizm, który wyrównuje te różnice dla samorządów. No bo wyrównuje je dlatego, że obniżamy podatki. I to też bardzo ciekawe, bo opozycja często mówi, że nie obniżamy podatków, tylko podwyższamy, a obniżamy je przecież. No i z tego wynikają potencjalne mniejsze wpływy do budżetu samorządu, ale niwelujemy to przez mechanizm korygujący i na Polskim Ładzie samorządy w stosunku do tego, co same planowały, nie stracą.
Do piątego listopada mogły gminy popegierowskie tak zwane składać wnioski o zakup komputerów i dostępu do internetu. osiemset osiemdziesiąt gmin z terenu całego kraju mogło takie wnioski zbierać. osiemdziesiąt milionów ma kosztować ten projekt. Panie ministrze, zabraknie wam pieniędzy. Zainteresowanie jest przeogromne. Smołdzino prawie dwieście wniosków na siedemset tysięcy. Nowa Wieś Lęborska, to są dane z połowy zeszłego tygodnia, nie ustaliłem ostatecznej liczby, ale to jest ponad pół tysiąca wniosków na dwa miliony złotych.
Co z tym zrobić?
No, to, to pokazuje też, jak dużo wyzwań mamy, jeżeli chodzi o wyrównywanie szans społecznych, bo to są te tereny, które właśnie najmocniej ucierpiały przez pryzmat lat dziewięćdziesiątych, przez pryzmat transformacji ustrojowej. I to jest taki pierwszy program celowany prosto, znaczy pierwszy tego typu, bo my już mieliśmy program inwestycyjny dla gmin popegeerowskich, ale tego typu docierający bezpośrednio do mieszkańców. Te środki, które są teraz, przeznaczymy w całości, natomiast nie wykluczam, że jakieś ruchy będą dodatkowo zrobione po to, aby w przyszłości zapewnić dodatkowe instrumenty wsparcia dla tych osób. Pamiętajmy też, że tam trzeba wymogi formalne spełnić określone, więc liczba wniosków też jeszcze nie, nie przesądza, że wszyscy te wnioski złożyli w sposób właściwy, kompletny i że są uprawnieni do otrzymania tej pomocy.
Zainteresowanie jest rzeczywiście ogromne. Panie ministrze, są jeszcze wnioski od gmin, zwłaszcza tych wiejskich, o to wzmocnienie infrastrukturalne, bo często jest tak, że mówimy o drogach, ale zapominamy na przykład o tym, że część tej infrastruktury to jest infrastruktura niewidoczna, podziemna, kanalizacyjna, wodna, wodno-ściekowa, czy też oczyszczalnie ścieków. Tego jest bardzo dużo. No i niemal wszyscy samorządowcy z regionu słupskiego, ale nie tylko, z którymi rozmawiałem, pytają, kiedy będzie więcej pieniędzy na to.
No, w tej pierwszej edycji Polskiego Ładu część gmin właśnie z naszego powiatu chociażby przeznaczyła te środki właśnie na działania kanalizacyjne lub na wodociągi, więc już określona kwota właśnie na ten cel została przeznaczona. Natomiast oprócz tego w tej chwili cztery miliardy złotych przeznaczyliśmy w skali całego kraju na to, aby wyrównać szanse w tym zakresie właśnie jeżeli chodzi o wodociągi i o kanalizację i do tych gmin, które mają te poziomy najniżej, czyli że określony procent osób nie ma dostępu do wody albo określony procent nie ma dostępu do kanalizacji, to do tych gmin skierowaliśmy teraz środki finansowe. W powiecie słupskim to jest bodajże półtora miliona, bo ta sytuacja jest nieco lepsza na szczęście tutaj, no ale już w powiecie lęborskim czy bytowskim te środki są wyższe.
No, powiat słupski ratuje to, że jest miasto słupski i też są te miejscowości nadmorskie, które są lepiej niestety. Niestety, bo nie dostają tych pieniędzy zurbanizowane.
W tym wypadku dobrze.
Panie ministrze, trochę inny temat. dwadzieścia milionów Polaków w pełni zaszczepionych. Jak przekonać resztę?
No to jest zadanie niezwykle trudne, bo ono zasadza się na takiej niepewności, która jest nieco bardziej głęboko zakorzeniona niestety w stereotypach, nieufność, sama nieufność w ogóle do pewnego rodzaju leków, medykamentów, taka no, naturalna trochę, w szczególności na naszym obszarze geograficznym, nieufność budowana przez lata do instytucji.
To jest nieufność do samych szczepionek.
No niestety ona tak funkcjonuje i to jest wyzwanie, które nam w badaniach społecznych, które my w badaniach społecznych widzimy bardzo wyraźnie, to znaczy, że jest taka określona grupa osób, która powiedziała, powiedziała, że w ogóle się nie ma, nie ma argumentu, który by przekonał do zaszczepienia. W związku z tym niestety możemy tylko celować do tych osób, które są na te argumenty otwarte. To jest jeszcze pewnie kilka procent osób, które um, taką decyzję mogą podjąć i stąd te nasze działania. A w pozostałym zakresie po prostu w czasie pandemii e, tworzyć na tyle mocną bazę szpitali czy szpitali tymczasowych, oddziałów dodatkowych, która pomoże tym osobom, które popełniły ten błąd i się nie zaszczepiły.
Ja kilka dni temu wróciłem z Ukrainy i na przykład we Lwowie nie można wejść do, nawet do ogródka restauracyjnego bez certyfikatu COVID albo bez testu negatywnego na koronawirusa. Czy podobne rozwiązania sprawdziłyby się pana zdaniem w Polsce, czy nie ma mowy o ich wprowadzaniu w ogóle?
Wydaje mi się, że przede wszystkim byłoby trudne do rzeczywistego weryfikowania. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, pamiętajmy, że te same osoby, które dzisiaj nawołują do zamykania, na przykład wprowadzania lockdownu, te same osoby jeszcze pół roku temu krzyczały, że trzeba tworzyć gospodarkę, bo zostanie, będziemy w trudnej sytuacji gospodarczej. Te same osoby, te same osoby z jednej strony mówią właśnie, niestety nasi oponenci, oponenci z Platformy Obywatelskiej wcześniej mówili o tym, żeby otwierać gospodarkę, bo zostanie zrujnowana przez lockdown, a teraz mówią wprowadzać ograniczenia, więc no, niestety tu te oczekiwania trzeba równoważyć, ale my jesteśmy w nieco innej sytuacji niż rok temu, bo w tej chwili każdy, każdy obywatel ma możliwość szybkiego dostępu do szczepień i to jest właściwie w gruncie rzeczy jego decyzja, czy podejmuje tego ryzyka, żeby narazić się na śmiertelną chorobę.
No, taka deklaracja jest rzeczywiście politycznie ryzykowna, żeby postraszyć trochę obywateli, ale na przykład we Francji podziałało. Prezydent Macron zapowiedział, że będą trochę restrykcje dla osób, które się nie zaszczepią i ta krzywa zaszczepionych osób szybko wzrosła.
No ale ona wzrosła też nie do takiego poziomu pewnie, jaki by satysfakcjonował prezydenta Francji. Więc to, to są takie, skupmy się też na liczbach, tak? Polska akurat pod tym kątem nie wypada źle na tle innych krajów, chociażby takich jak Rumunia, Bułgaria, które mają dużo niższy poziom zaszczepienia, dlatego też w tej chwili sytuacja oczywiście nie jest łatwa, bo liczba zakażonych rośnie, ale z drugiej strony też nie jest tak zła, jak mogłaby być w przypadku, gdyby ta liczba zaszczepionych była mniejsza. Ale tak jak mówię, ważenie tych dwóch wartości, czyli z jednej strony możliwości funkcjonowania życia społeczno-gospodarczego, czyli potencjalnego ryzyka dużego bezrobocia, kryzysu gospodarczego, a z drugiej strony właśnie ratowania zdrowia i życia. To są dwie rzeczy, które trzeba ważyć, ale inaczej wyglądała sytuacja, jeszcze raz powtórzę, rok temu, kiedy musieliśmy podejmować takie decyzje dotyczące lockdownu, bo nie było na to sposobu, aby walczyć z tą chorobą, a teraz jest. Jest i szczepionka, i lada moment, wszystko na to wskazuje, może na początku przyszłego roku już lek.
Czyli aż dwadzieścia milionów zaszczepionych Polaków, czy tylko?
To wszystko zależy, jak kto na to patrzy.
Od punktu widzenia.
Oczywiście, czy szklanka jest do połowy pusta, czy do połowy pełna.
Tak.
Oczywiście ja wolałbym, żeby było tych osób było więcej i to wyzwanie cały czas sobie stawiamy.
Co się właściwie dzieje na, na polskiej granicy wschodniej, na granicy polsko-białoruskiej? Na jakim etapie konfliktu, sporu, niepokojów, pewnego rodzaju wojny hybrydowej jesteśmy?
My mamy do czynienia z działaniami o charakterze wojny hybrydowej, to sobie, trzeba sobie wprost powiedzieć. Tym bardziej po sytuacji, w której uzbrojoni funkcjonariusze państwa białoruskiego przekraczają polską granicę. Przecież to, to była jedna z prowokacji, która miała miejsce niedawno. W związku z tym to, to nie jest żadna e, żadna zabawa ze strony władz białoruskich. To są działania, które testują, jak daleko można sobie pozwolić na łamanie zasad prawa międzynarodowego. Przecież reżim prezydenta Łukaszenki ściąga na teren Białorusi w sposób zorganizowany te osoby i później siłowo wypycha je na granicę unijną, polsko-białoruską w tym wypadku, czy, polsko, czy białorusko-litewską, czy białorusko-łotewską, bo ten problem jest dużo szerszy. Na szczęście cieszę się, że ze strony Komisji Europejskiej, ze strony Sojuszu Północnoatlantyckiego mamy pełne wsparcie, aby granic Unii Europejskiej bronić.
Pana zdaniem płot zbudowany na granicy polsko-białoruskiej sprawę załatwi, czy będzie to jeszcze taki element, który będzie ten konflikt eskalował?
Jeżeli chodzi o eskalację, to nie, to jest raczej infrastruktura, która powoduje pewnego rodzaju ochłodzenie mimo wszystko napięcia.
Pytam o sam element, ten, ten etap budowy.
Natomiast na sam etap budowy oczywiście jesteśmy przekonani i z tym się liczymy, że to będzie czas, którym, który będzie pełen prowokacji na granicy polsko-białoruskiej, z tym się niestety liczymy. Natomiast tego typu zapora w przyszłości skutecznie będzie mogła blokować tego typu działania o charakterze wojny hybrydowej, które są teraz prowadzone przez Białoruś.
Czy Polska podejmuje jakieś działania dyplomatyczne, żeby trochę ostudzić te zapędy Aleksandra Łukaszenki?
Oczywiście zawsze to robimy, bo to jest standard, wręcz pewien protokół, jeżeli chodzi o zachowania w takiej sytuacji. Natomiast nie oszukujmy się, że w tej chwili ze strony Białorusi czy ze strony Rosji, powiedzmy sobie wprost, właściwego adresata pewnie tych działań, a otwartość już na zabiegi dyplomatyczne nie ma.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Radio Gdańsk. Wszystko, co ważne.